Witam wszystkich, tutaj MojCraftTV, a to jest pierwszy odcinek z serii pikselowe przygody z Minecraft. Mam nadzieję, że spodoba się Wam, będziecie oglądali, subskrybowali, ponieważ póki co nic innego nie nagrywam teraz. Będę zajmował się teraz tylko Minecraftem. Mam nadzieję, że skoczy trochę oglądalność, bo to mój pierwszy filmik, więc też proszę o wyrozumiałość. Wszystkie rzeczy, na przykład, że za szybko mówię, zła jakość, proszę pisać w komentarzach, ja to wszystko zobaczę, uwzględnię i zobaczę, coś da się zrobić. No to zaczynamy. Tworzymy nowy świat. Pixel. Od razu mówię, że ja gram na becie wersji 1.5.01. To jest najnowsza wersja. 1.6 jeszcze nie wyszło. Właśnie buduje się świat. Jak już pewnie widzicie, praktycznie zawsze wyrzuca nas na plaży. Praktycznie zawsze. Tam są kałamarnice. O, z nich, jeśli się je zabije, no to wypada atrament. Atramentem barwi się wełnę na czarno. Pierwsze, co musimy zrobić, to ściąć drzewo. W tym przypadku robimy to za pomocą ręki. Przytrzymujemy lewy przycisk myszy. O, to jest właśnie jeden klocek drewna. O, i mamy dwa. Szczególnie wam polecam robić po 12, zbierać takich pieńków. To jest u mnie, zawsze po prostu zbieram po 12 na początku nowej gry. I już mi to weszło w krew. Także w zupełności 12 takich pieńków wam wystarczy. Jeśli trafi wam się świat taki lesisty, no to myślę, że około dwóch drzew. Ups. I jeszcze dwa.
Idziemy, idziemy. Jeszcze jedno. Zobaczcie, że tutaj drewno ma inny kolor. Zaraz zetnę jeden kawałek o takiego drewna. I widzicie? Nie połączyło się z tym. Jest oddzielne, ponieważ ma całkiem inny kolor. Teraz ważne jest dla nas znalezienie dobrego miejsca na kryjówkę. Ja się zastanawiam nad tą górą, widać w niej węgiel, a każda dobra góra zaczyna właśnie od pokładów węgla. Jak myślicie? Może przynajmniej zrobimy tutaj taką... Soundtrack się włączył, słyszycie? Oho, to jest kamień. Nie polecam go rozłypywać za pomocą tego. Teraz wstawiamy tutaj prawym przyciskiem myszy, klikamy tu. Od razu mówię, że okno ekwipunku, a jeśli jesteście nowi, no to otwieracie za pomocą E, a ci, którzy mają już Minecrafta wcześniej niż wyszła wersja 1.5, no to otwierają go tak jak zawsze I. Ponieważ w wersji 1.5 zmieniło się i nadomyślnie, że otwierane jest klawiszem E, ale ja już jestem przyzwyczajony do klawisza I. To jest właśnie prawym przyciskiem myszy go stawiamy. I to jest nasz craft box. Takie miejsce, gdzie robimy różne przedmioty. Prawym przyciskiem myszy klikamy na niego i pojawia nam się coś takie okno. Tak robimy patyki. Patyki się przydadzą. I ja muszę jeszcze sobie zrobić jedno to. Tak ustawiamy patyki na samej górze prawym przyciskiem myszy. Teraz prawym przyciskiem myszy w taki sposób ustawiamy patyki. I dostajemy nasz pierwszy drewniany kilof. Zaczynamy kopać naszą grotę. Od razu mówię, że na piach nie ma co marnować kilofa, bo kilof się zużywa. Drewniany chyba po 50 iluś tam klockach zniszczonych się zużywa. Przynajmniej ja tak... Przynajmniej około 50. Załóżmy, że około 50. Teraz przeróbmy... Zostawmy sobie tylko dwa pieńki. A nie, ja mam o te dwa. O, te dwa nam zostają. Niezależnie jaki jest kolor drewna, to i mają takie same właściwości. Tak robimy drzwi. Drzwi są bardzo przydatne.
Ja tutaj sobie postawię. Teraz weźmiemy ten węgiel. Gdzie on był? O, tutaj jest. Świnie. Podczas wydobywania powiem, jakie są moby. Ze świni dostajemy mięso. Można je upiec w piecyku, ale o piecyku później będziemy rozmawiać. No i mało tego węgla. Są krowy. No właśnie słyszeliście, świnie. Zaraz pokażę, jak się świnie zabijamy. Może nie wypaść? O, dwa mięsa nam wypadły. Prawym przyciskiem myszy je zjadamy. Zauważyliście? Kliknąłem prawym przyciskiem myszy, trzymając w dłoni mięso, uzupełniło mi się punkty życia, HP. Z kwiatków, o, barwi się wełnę. Zaraz wam zademonstruję. Dostajemy barwnik. Zobaczcie. Prawym przyciskiem myszy, jeśli klikniemy barwnikiem na owcy, staje się ona żółta. Jest to o wiele lepszy sposób niż barwić pojedynczą wełnę, ponieważ jeśli zabarwimy całą owcę, może nam wypaść na przykład 3, a to byśmy marnowali po prostu ten barwnik byśmy marnowali. Zabieramy naszego craftboxa i prawym przyciskiem myszy stawiamy go tutaj. Zaraz pokażę wam, po co było mi to po co wełna mi była. Tak ustawiamy drewno i byle jaki kolor wełny kładziemy na górze. Otrzymujemy łóżko. Ono weszło w aktualizacji 1.3. Łóżko jest bardzo przydatne, bo tak to trzeba było przeczekiwać po prostu noc, nic nie robić, jeśli się nie miało kopalni. Ale o kopalniach tak samo później. Mały pokoik sobie zrobimy. O. O, jest łóżko. Teraz zajmiemy się pochodniami. Praktycznie w bardzo małej ilości poradników. Tam ja jedynie u JJ-a widziałem JJ Jokera. Pokazywał, jak zrobić alternatywę dla węgla, czyli węgiel drzewny. Spadaj. Spadaj ode mnie. Węgiel drzewny robimy w bardzo łatwy sposób. Najpierw tworzymy prawym przyciskiem myszy z rozbitego kamienia. Od razu mówię, że rozbity kamień otrzymuje się tylko wtedy, kiedy rozbija się o tą skałę kilofem. Jeśli rozbijemy ją, spróbujemy ją rozbić ręką albo czymś innym, nie kilofem, no to po prostu ona się rozpadnie i nie wypadnie nam żadna inna rzecz.
Właśnie w taki sposób tworzymy nasz piecyk. I zauważcie, byle jakie drewno stawiamy tutaj, lewym przyciskiem myszy. Teraz czekamy, aż biała strzałka się dopełni. Otrzymujemy alternatywę dla węgla. Węgiel drzewny ma takie same zastosowania. I wcale nie pali się krócej ani dłużej. Jest po prostu taki sam, że ma inną nazwę i nie stakuje się. I że nie można go połączyć w grupkę z węglem samym. Zaraz sobie zrobimy pochodni. Postawimy pochodnie. Tu. Tu. I jeszcze tu. Bardzo dobrze jest oświetlić sobie wejście do domku. Na wypadek, gdybyście w nocy się zgubili, to byście mogli zobaczyć, jest duża szansa, że zobaczycie światło z pochodni. Ja zaraz się wejdę na tamtą górę, że niby jest noc. I zaraz zobaczycie, że jest to bardzo dobrze widoczne. Jest widoczne? Może niektórzy mogą myśleć, że to są kwiatki, ale widać drzwi przecież. A zresztą kwiatki nie rosną na takiej murawie. Opolujemy jeszcze jedną świnię. Nic nam nie dała, a to wieprz. Wiecie co, my już chyba musimy kończyć. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Subskrybujcie, to mój pierwszy odcinek, proszę o wyrozumiałość. Wszystkie rzeczy w komentarzach piszcie. Do zobaczenia.